Cześć, tu Tomasz, dietetyk kliniczny. Dziś porozmawiamy o tym, co tak naprawdę kryje się w probiotycznym napoju Narine i dlaczego jego unikalny proces fermentacji może przynieść tak wiele korzyści dla naszego zdrowia. Choć na pierwszy rzut oka to tylko mleko i bakterie, za skutecznością Narine stoi coś znacznie więcej. Proces fermentacji, w którym biorą udział żywe kultury Lactobacillus acidophilus, przekształca zwykły napój mleczny w potężne wsparcie dla jelit, odporności i ogólnej kondycji organizmu. Dzisiaj przyjrzymy się temu, jak dokładnie powstaje Narine, jakie ma właściwości biologiczne i co sprawia, że cieszy się tak dużym uznaniem zarówno wśród pacjentów, jak i specjalistów. Szczep Narine jest gram dodatnią pałeczką mlekową, która najlepiej rośnie w temperaturze około 38 stopni Celsjusza i w kwaśnym środowisku, pH poniżej 5. To właśnie te właściwości pozwalają jej skutecznie fermentować mleko. Skład napoju Narine jest z pozoru prosty. To głównie mleko i żywe kultury bakterii Lactobacillus acidophilus Narine. Cała magia tkwi jednak w procesie fermentacji mlekowej. Bakterie Narine żywią się laktozą, cukrem mlecznym i przekształcają ją w kwas mlekowy. W wyniku tego procesu białka mleka ulegają rozbiciu na mniejsze łańcuchy, a pH obniża się, dzięki temu gotowy produkt jest zwykle łatwiej strawny niż zwykłe mleko. Wiele osób z lekką nietolerancją laktozy dobrze toleruje Narine, bo znaczna część laktozy zostaje zużyta w fermentacji. Sam kwas mlekowy nadaje napojowi kwaskowaty smak i działa korzystnie na nasz układ pokarmowy. W tradycyjnym przepisie do fermentacji używa się mleka krowiego, pełnego lub odtłuszczonego. Można spotkać także jogurty Narine wytwarzane na mleku kozim, a nawet dzięki dostępnym kulturom starterowym, na napojach roślinnych, sojowych czy owsianych. Choć wtedy wartości odżywcze będą inne. Kluczowe jest jednak wykorzystanie czystej kultury szczepu Narine i utrzymanie odpowiednich warunków. Proces fermentacji Narine przypomina nieco produkcję jogurtu, lecz z pewnymi różnicami. Po pierwsze, mleko poddawane jest sterylizacji lub pasteryzacji. Chodzi o to, by zabić wszelkie obce bakterie i zostawić pole do popisu wyłącznie naszemu pożytecznemu szczepowi. Następnie mleko się schładza do temperatury zaszczepienia, optymalnie około 38 stopni. Dodawany jest starter Narine, zawierający żywe komórki Lactobacillus acidophilus Narine w odpowiedniej liczbie. W warunkach domowych najczęściej używa się liofilizowanej zakwaski jako startera. Mleko utrzymuje się w cieple przez 24 godziny, aby bakterie mogły się namnażać i fermentować cukry. Proces jest długotrwały. Szczep Narine rośnie nieco wolniej niż np. bakterie jogurtowe, ale za to osiąga bardzo wysokie stężenie i większą kwasowość końcową. Fermentację przerywa się po osiągnięciu odpowiedniego stopnia kwasowości, pH około 4 do 4,5, co odpowiada wysokiej kwasowości miareczkowej.
W praktyce domowej po upływie około 24 godzin obserwujemy, czy mleko zgęstniało, pojawił się skrzep lub lekki kożuch. Jeśli tak, naczynie z Narine należy schłodzić, umieszczając je w lodówce, aby zatrzymać fermentację i utrwalić produkt. W ten sposób otrzymujemy zakwaskę do produkcji napoju końcowego. Chłodzenie do temperatury około 6 stopni Celsjusza sprawia, że zakwaska Narine może być przechowywana do 7 dni. Następnie, jak poprzednio, dodajemy zakwaskę do mleka i utrzymujemy temperaturę 38 stopni przez 6 do 7 godzin. Po tym czasie napój jest gotowy do spożycia. Przechowywać w lodówce nie dłużej niż 2 dni. Przed użyciem można produkt delikatnie wymieszać i według uznania dodać syrop, dżem, wywar z ryżu lub przetarte owoce. Warto dodać, że w trakcie fermentacji Narine powstają także substancje bioaktywne. Bakterie tego szczepu produkują m.in. bakteriocyny, naturalne antybiotyki białkowe, takie jak laktolina, laktocydyna czy acydofilina. Substancje te hamują wzrost niepożądanych mikrobów w żywności i, co ważniejsze, w naszym przewodzie pokarmowym. Ponadto Narine syntetyzuje pewne witaminy, np. z grupy B, podczas fermentacji, wzbogacając w ten sposób napój. Finalny produkt ma zwykle zawartość tłuszczu zależną od użytego mleka, np. 3,2%, gdy fermentujemy mleko pełne. Sporo łatwo przyswajalnego białka i bardzo mało cukru, laktozy. Narine zyskało rozgłos przede wszystkim dzięki swoim korzystnym wpływom na zdrowie, takim jak przywracanie równowagi mikroflory jelitowej. Jednym z podstawowych działań Narine jest zasiedlanie jelita grubego pożytecznymi bakteriami i hamowanie rozrostu drobnoustrojów chorobotwórczych. Szczep Narine wykazuje silną antagonistyczną aktywność wobec wielu patogenów jelitowych. Potrafi zahamować rozwój m.in. gronkowca złocistego, Escherichia coli, Salmonelli czy Clostridium. W praktyce oznacza to, że regularne picie Narine może zapobiegać infekcjom układu pokarmowego, np. zatruciom pokarmowym, grypie żołądkowej oraz wspomaga leczenie biegunek. Co ważne, Narine jednocześnie stwarza dogodne warunki dla dobrych bakterii, takich jak Bifidobacterium. Sprzyja odbudowie naturalnej flory jelitowej po jej zubożeniu. Dlatego Narine często zaleca się w przypadku dysbiozy jelit, np. po antybiotykoterapii. Badania wskazują, że kuracja Narine może znacząco zmniejszać liczebność grzybów Candida albicans oraz bakterii rodzaju Enterobacteriaceae, przywracając zdrowy balans mikrobiomu. Osoby z wrażliwym układem pokarmowym często odczuwają ulgę po włączeniu Narine do diety. Kwas mlekowy obecny w tym napoju reguluje pH w przewodzie pokarmowym, utrwalając trawienie. Ponadto Narine może zwiększać przyswajalność niektórych minerałów i witamin. Wykazano, że dzięki obecności bakterii Narine organizm lepiej wchłania wapń, fosfor, białka i węglowodany z pożywienia. Dodatkowo bakterie te same produkują witaminy, np. witaminy z grupy B, kwas foliowy, więc Narine może uzupełniać ich niedobory. Niektórzy pacjenci z nietolerancją laktozy lub zespołem jelita drażliwego zauważają, że Narine jest dla nich bardziej przyjazne niż zwykłe produkty mleczne, dzięki rozłożeniu laktozy i działaniu regulującemu perystaltykę. Lactobacillus acidophilus Narine wykazuje zdolność stymulowania układu immunologicznego. Bakterie Narine promują produkcję interferonu, substancji wydzielanej przez komórki odpornościowe, która mobilizuje odpowiedź przeciwwirusową organizmu. W efekcie spożywanie Narine może podnosić odporność na infekcje wirusowe, np. przeziębienia, grypę. Ponadto Narine ma naturalne właściwości przeciwzapalne, pomagając utrzymać integralność bariery jelitowej, pośrednio zmniejsza przewlekłe stany zapalne w organizmie. Ciekawym odkryciem japońskich naukowców w badaniach zaobserwowano, że stymulacja interferonu przez Narine zwiększa odporność organizmu na powstawanie komórek patogennych, m.in. w jelicie grubym. Dodatkowo Narine produkuje w organizmie człowieka silnie działające, a jednocześnie bezpieczne substancje antybiotyczne, wspomniane bakteriocyny, które mogą hamować rozwój drobnoustrojów wywołujących choroby. Wszystko to sprawia, że Narine pomaga wzmacniać układ odpornościowy. Nie bez powodu mówi się, że odporność pochodzi z jelit, a dbając o mikroflorę probiotykami takimi jak Narine wspieramy cały organizm. Narine jest wyjątkowy także dlatego, że bezpiecznie stosuje się go już od pierwszych dni życia. W Armenii noworodki od dziesięcioleci otrzymywały kilka łyżeczek Narine jako wsparcie rozwoju mikrobioty. Napój podawany niemowlętom, np. w formie kropel czy mleka acidofilnego w celu zapobiegania kolkom, biegunkom czy grzybicom przewodu pokarmowego. Szczep Narine bardzo dobrze się przyjmuje w jelitach najmłodszych i wypiera szkodliwe bakterie mogące powodować infekcje. W literaturze opisywane jest włączanie Narine jako wsparcia leczenia nawet u ciężko chorych dzieci. Oczywiście w takich przypadkach decyzje podejmują lekarze, ale sam fakt, że rozważa się Narine jako uzupełnienie terapii, świadczy o zaufaniu do bezpieczeństwa i efektów tego probiotyku. Dla zdrowych dzieci Narine może być po prostu wartościowym dodatkiem do diety, który redukuje ryzyko biegunek, np. w żłobku czy przedszkolu i wzmacnia odporność w sezonie infekcyjnym. Dzięki szerokiemu spektrum działania Narine znajduje zastosowanie nie tylko przy problemach jelitowych. Specjaliści żywienia zalecają go pomocniczo osobom z chorobami wątroby i trzustki, ponieważ poprawa mikroflory jelitowej odciąża te narządy i redukuje toksyny w ustroju. Z uwagi na niski indeks glikemiczny i korzystny wpływ na metabolizm, Narine jest odpowiedni dla osób z cukrzycą, oczywiście niesłodzony. Bywa włączany do diet pacjentów z alergiami i atopowymi zapaleniami skóry. Rola probiotyków w łagodzeniu objawów alergii jest przedmiotem wielu badań, a utrzymanie zdrowej bariery jelitowej ma tutaj znaczenie.
Narine może także wspomagać terapię przewlekłych stanach zapalnych jelit, jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego, zespół jelita drażliwego, czy po zabiegach chirurgicznych na jelitach, pomagając szybciej zasiedlić jałowe odcinki przewodu pokarmowego. Podsumowując, Narine odbudowuje mikroflorę, zwalcza patogeny, uszczelnia barierę jelitową i aktywuje odporność. Nic dziwnego, że zyskało opinię żywności o właściwościach funkcjonalnych i leczniczych. Warto jednak pamiętać, że choć Narine wspiera zdrowie na wielu polach, nie jest cudownym lekiem na wszystko. Jego działanie najlepiej widać jako element zbilansowanej diety i zdrowego trybu życia lub uzupełnienie konwencjonalnego leczenia za zgodą lekarza. Pomimo imponującej listy zalet, zawsze należy rozważyć, czy dany produkt jest odpowiedni dla każdego. Na szczęście w przypadku Narine lista przeciwwskazań jest bardzo krótka. Według dostępnych źródeł jedynym istotnym przeciwwskazaniem jest indywidualna nietolerancja lub alergia na składniki Narine, głównie na białko mleka krowiego. Innymi słowy, jeśli ktoś ma uczulenie na mleko lub nie toleruje nawet fermentowanych produktów mlecznych, powinien unikać Narine bądź sięgnąć po jego formy bezpieczne, np. Narine fermentowane na mleku sojowym lub preparaty kapsułkowane bez laktozy. W przypadku osób z ciężką pierwotną nietolerancją laktozy lub galaktozemią, rzadkie wrodzone zaburzenie metabolizmu mleka, Narine również nie będzie odpowiednie. Chociaż bakterie fermentują większość laktozy, pewne jej ślady mogą pozostać. Osoby z niedoborem laktazy, enzymu trawiącego laktozę, zazwyczaj jednak dobrze tolerują ten napój, bo jest on praktycznie pozbawiony laktozy, a obecność bakterii probiotycznych wręcz pomaga w trawieniu. Dotychczasowe doświadczenia sugerują, że nie odnotowano żadnych poważnych skutków ubocznych związanych ze spożywaniem Narine, nawet przez bardzo długi czas. To jeden z niewielu probiotyków podawanych noworodkom od pierwszych dni życia, bez raportów o działaniach niepożądanych. Oczywiście, jak z każdym produktem, u niewielkiego odsetka osób mogą pojawić się reakcje nadwrażliwości, np. wzdęcia, lekkie rozluźnienie stolca, czy bardzo, bardzo rzadko reakcja alergiczna. Są to jednak sytuacje sporadyczne. W przypadku niemowląt i małych dzieci teoretycznie Narine można podawać bardzo wcześnie. Jak wspomniano w Armenii to standard. Jeśli jednak nie mamy doświadczenia, lepiej skonsultować z pediatrą wprowadzenie Narine u dziecka. Lekarz oceni, czy nie ma indywidualnych przeciwwskazań, np. alergii na białko mleka krowiego i doradzi odpowiednie dawki. Dzieci karmione piersią zazwyczaj i tak otrzymują Lactobacillus acidophilus od matki, więc Narine bywa zalecane głównie w przypadku dokarmiania mlekiem modyfikowanym lub po antybiotyku. Podsumowując, dla większości populacji Narine jest bezpieczne i dobrze tolerowane. Trzeba jedynie uwzględnić typowe przeciwwskazanie, alergia na mleko i zdrowy rozsądek.
Jak zawsze umiar jest wskazany. Choć Narine nie ma efektów ubocznych, nadmierne spożycie fermentowanych produktów może u wrażliwych osób wywołać przejściowy dyskomfort trawienny. Zaleca się więc wprowadzanie Narine stopniowo i obserwację własnego organizmu. Dziękujemy za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że przedstawione informacje na temat wpływu probiotyków na kondycję skóry, w tym trądzik i atopowe zapalenie skóry, okazały się dla Was wartościowe. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi treściami dotyczącymi zdrowia i mikrobiomu i naturalnego wsparcia organizmu, zachęcamy do subskrypcji kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie.